Dziś trudno pojęcie patriotyzmu rozumieć właściwie. Na nasze wielkie szczęście żyjemy w wolnej, demokratycznej Polsce. Jesteśmy obywatelami świata.
Święto Niepodległości 11 listopada szczególnie obchodzone jest w Zespole Szkół nr 2.
Od ponad 20 lat jesteśmy już gospodarzami tej miejskiej uroczystości z okazji Narodowego Święta Niepodległości.
Było wiele prób, było wiele spotkań, na których musieliśmy się tekstu nauczyć, zgrać to wszystko, naprawdę było trudno.
Cóż wiesz o pięknem? Kształtem jest miłości. Kształtem miłości piękno jest i tyle.
No, przygotowaliśmy naprawdę świetne przedstawienie, chór będzie pięknie śpiewał, oczywiście szkoła muzyczna, naprawdę dużo zaskoczymy Was po prostu.
Proszę wszystkich o powstanie, gdyż teraz będzie medali wręczanie.
Bardzo mnie cieszy, że potraficie połączyć ze sobą tak różne sytuacje.
Każdy na takie zdolności, na jakie posiada i na talenty, które otrzymał, próbuje w ten dzisiejszy dzień się zaangażować.
To jest dla nas bardzo ważny dzień i staramy się po prostu pokazać, jak nam bardzo zależy na tym dniu i robimy co w naszej mocy, żeby udowodnić, że to jest naprawdę ten dzień.
Przychodzę tutaj już od kilkunastu lat i widzę, jak młodzież żyje tym. Po prostu to jest ich przedstawienie, to jest po prostu ich dzień, to jest po prostu ich chwila.
Niepodległość dla nas jest bardzo ważną rzeczą, ponieważ dzięki niej możemy na przykład normalnie się uczyć, bo jak wiemy, podczas zaborów na przykład dzieci nie mogły się uczyć tak normalnie w szkołach.
Zakończenie I wojny światowej to niemal mistyczne liczby. Dzień 11, miesiąc 11, godzina 11. I także mistyczne, cudowne powstanie, odrodzenie nowej Polski po 123 latach niewoli.